Cześć, witam Was dzisiaj na przeglądzie w Action. Zasubskrybujcie mój kanał oczywiście, żeby być na bieżąco ze wszystkimi przeglądami. No i zapraszam Was do zobaczenia, co tutaj ciekawego w Action pojawiło się nowego. Jak widzicie, już rozkwita dział ogrodowy. Pojawiły się też świetne świeczki. Słuchajcie, tak pięknie pachną po prostu, że mm, przyjemność była aż stania koło nich. Kosztują piętnaście złotych i są w dwóch zapachach, zobaczcie. Ale są naprawdę bardzo duże, to są takie kilkuknotowe, zobaczcie jakie ładne. I sama ta szklaneczka, ta otoczka już jest bardzo ładna. Pojawiły się też takie figurki takich króliczków za siedem sześćdziesiąt. To są już takie, wiecie, ogrodowe. No i te jeszcze świeczki, słuchajcie, zapach jest po prostu miażdżący totalnie, naprawdę. Przepięknie pachną. No i kosztują, zobaczcie, tylko dziewięć złotych niecałe, a naprawdę zapach jest rewelacyjny. Polecam je, ponieważ w pomieszczeniu super się unoszą. Za siedem sześćdziesiąt mamy takie nowe podkładki plecione z takimi włoskami dookoła. No i co jest dla mnie totalnym hitem, za trzydzieści sześć złotych są koce. Ale słuchajcie, są przemilutkie w dotyku, bo są z takiego polarku. Mają sto pięćdziesiąt centymetrów na dwieście, więc to są dosyć spore koce za trzydzieści sześć złotych. I to jest moim zdaniem totalny hicior. Są dostępne w różnych kolorach, zobaczcie. Zieleń, szary, niebieski, beżowy, czarny. Tutaj mamy też takie yy, poszewki na poduszki za siedem złotych. Zobaczcie, w czterech kolorach są dostępne, czterdzieści pięć na czterdzieści pięć centymetrów. No i deluxe pościel, ale taka naprawdę deluxe za sześćdziesiąt złotych. Tutaj macie cały komplet, zobaczcie, kołdra sto czterdzieści na dwieście dwadzieścia. No i oczywiście są różne wzory, różne kolory. Naprawdę polecam. No i jak to, że już wiosna za pasem, to już doniczki, słuchajcie, za dziewięćdziesiąt złotych tu macie jeszcze takie komplety też. No i te doniczki zaraz Wam pokażę. To są takie zwykłe plastikowe osłonki. Tutaj macie na przykład za sześć złotych niecałe. Dwa kolory, zobaczcie sobie, są też takie duże za osiem osiemdziesiąt. One są naprawdę spore. No i co tutaj jeszcze? Zobaczcie, też deluxe, jeżeli chodzi o, o luksusową, jakąś taką bardziej lepszą pościel, tu macie też prześcieradła za dwadzieścia pięć złotych. Takie jerseyowe, wiecie, hotelowe. To są chyba prześcieradła takie hotelowe z gumką, sto procent bawełna, zobaczcie. dwadzieścia pięć złotych, także cena jest w sumie bardzo przystępna. Kolorowe takie kamienie ogrodowe, solarne za szesnaście złotych, cztery kolory.
Założę się, że już większość z Was sobie tam gdzieś tam dekoruje bądź rozsadza różne kwiatuszki w domkach, sadzonki i tak dalej. siedem złotych tutaj macie różne nasionka, cebulki. No i takie jeszcze klasyczne lampki solarne za osiem złotych. Co tutaj jeszcze z takich jest nowości? Zaraz zobaczymy. Tutaj mamy jeszcze takie koszyczki. Też są też takie osłonki na doniczki, zadyszkę. Takie szare, z takiej wikliny, fajne. No i klasyka za dziesięć złotych, klasyczne, duże osłonki. Powiem Wam, że ceny są moim zdaniem całkiem spoko, bo to są tylko dyszkę, bądź gdzie tutaj macie osiem osiemdziesiąt za taką osłonkę, ale są naprawdę duże. Być może tego też tak na filmie nie widać, ale są spore. Kosze na śmieci takie klasyczne tutaj za dwanaście złotych, no i większy za szesnaście. Ale powiem Wam, że lubię te klasyczne kosze na śmieci, ponieważ mam ten, gdzie się tam trzeba nadepnąć nogą, żeby się klapa otworzyła. I notorycznie mi się to gdzieś tam urywa, czy jak dzieci otwierają po prostu to yy, szarpią tym i to się co chwilę odrywa, nie? I za każdym razem ta klapa jest zepsuta. Tu macie zaparzarkę taką za osiem złotych. Także czasami klasyka jest lepsza. E, takie kubeczki z taką złotą obwódką, zwierzątkami, bądź klasyczne. E, za dwanaście złotych. One są pojemne dosyć. No i tutaj kredki, zobaczcie, trzydzieści osiem złotych. Cały zestaw kredek. Tutaj macie, zobaczcie ile kolorów. No i taki szkicownik za siedem złotych. Ok, tutaj jeszcze taka pianka jest, zobaczcie, do mycia za siedem sześćdziesiąt. I co mi się bardzo spodobało, jest taki zestaw szminek za szesnaście złotych. Ja Wam zaraz spróbuję to otworzyć, pokazać, jak to wygląda w środku. Nie chcę tylko, żeby mi to gdzieś spadło, bądź się tutaj gdzieś stłukło, więc pomalutku musicie mi dać sekundę, ja sobie to otworzę i Wam pokażę, co tutaj się w środku w ogóle znajduje. Zobaczcie, tutaj macie sześć szminek za szesnaście złotych w sześciu kolorach. Także też hicior moim zdaniem. Dobra, już odkładam, odkładam. Promocja tygodnia. No i krem tutaj na dzień jeszcze za jedenaście złotych z witaminą C. Na przykład.
Z tych działów tutaj na początku jeszcze zaraz Wam coś pokażę. Tak się to wszystko tutaj prezentuje. Zobaczcie, są działy. To jest promocja tygodnia, nowości. Są też nowe ramki, słuchajcie. Ostatnio jak nagrywałam, było i dosyć mało, ale teraz na przykład za cztery złote. Taka ładna, zobaczcie, klasyczna, drewniana, ale z taką srebrną obwódką błyszczącą. Tutaj mamy mniejsze. Zaraz Wam pokażę. Ta kosztuje cztery złote, ta większa cztery dwadzieścia pięć. To jest taka klasyka. Zaraz Wam tutaj pokażę dalej, co się tutaj jeszcze z takich nowości ramkowych pojawiło. Na pewno ten film będzie podzielony na dwie części. Zobaczcie, ta jaka jest piękna, taka błyszcząca. To jest um, taki jakby cekinki czy coś takiego. Znaczy po prostu to jest czarne na połysk, dlatego się to tak pięknie błyszczy. Kosztuje siedem złotych. Tutaj mamy jeszcze białe za cztery. Ostatnio wybór był o połowę mniejszy, dlatego Wam nie pokazywałam, ponieważ prawie nic tutaj nie było. A teraz jest sporo. Zobaczcie w ogóle, ile jest rozmiarów tych wszystkich ramek. Tutaj macie za dwadzieścia cztery złote i za dwadzieścia sześć złotych. Takie dosyć spore, drewniane. Mi się te podobają na przykład. Ja wiem, że one są takie klasyczne, malutkie, drobniutkie, ale błyszczące i ta złota obwódka bardzo mi się podoba. Kosztuje pięć złotych tylko. No i te z tym napisem Smile i Love tutaj mi się podobają. Za duża czarna za siedem. Ta mniejsza jest za pięć złotych. One mają taką grubą tą ramkę, ale co sprawia też, że są po prostu nowoczesne bardziej. Zobaczcie, jaka jest gruba ta ramka. I co tutaj jeszcze z takich nowych? Taka znowu srebrna. Taka jak tamta, co pokazywałam, tylko ta jest po prostu większa. I ta kosztuje dyszkę. Okej, co tutaj jeszcze nowego? No, takie cute, malutkie, <laughs> za sześć złotych. Patrzcie, jakie małe. A ja się tutaj zbliżam już ku końcowi, bo pojawi się druga część tego filmu z resztą nowości w Action, także subskrybujcie, łapka w górę, pamiętajcie, no i oczywiście do zobaczenia w następnej części z nowościami, bo jest naprawdę tego sporo.